Witam księży, witam siostry, witam wszystkich Państwa. To jest dzień niezwykły, bo spotykamy się dokładnie w 100 lat po zwycięskiej bitwie, Bitwie Warszawskiej, potem nazwanej Cudem nad Wisłą. Spójrzcie Państwo na ten obraz, bardzo, bardzo znany obraz Jerzego Kossaka, który wisi w wielu kościołach i nie tylko. Tak było, to znaczy naprawdę ksiądz Ignacy Skorupka, który za chwilę zginie, idzie razem z młodymi ochotnikami, którzy zgłosili się kilka dni wcześniej do Armii Ochotniczej. Są tylko dwie relacje, sprzeczne trochę, w jaki sposób ksiądz Ignacy Skorupka zginął. Jedna to właśnie taka jak na tym obrazie. Idzie z krzyżem w ręku przed frontem, przed tyralierą żołnierzy i ginie skoszony ogniem bolszewickiej, z drugiej strony idącej tyraliery. Druga relacja zaś jest taka, że ksiądz Ignacy Skorupka spowiadał jednego z młodych chłopców, 17-latka, już udziela mu błogosławieństwa, absolutorium i w tym momencie bolszewik go zastrzelił. Ta druga wersja jest mniej znana, ale wydaje mi się też wielce wiarygodna i gdyby tak było, byłoby to symboliczne. To jest Ossów. To jest Ossów, a ja chcę zacząć od pewnego cytatu. Wiecie, że urodziłem się w roku 1920 w maju, w tym czasie, kiedy bolszewicy szli na Warszawę. I dlatego noszę w sobie od urodzenia wielki dług w stosunku do tych, którzy wówczas podjęli walkę z najeźdźcą i zwyciężyli, płacąc za to swoim życiem. Tutaj, na tym cmentarzu, spoczywają ich doczesne szczątki. Przybywam tu z wielką wdzięcznością, jak gdyby spłacając dług za to, co od nich otrzymałem. Pragnę wszystkich uczestniczących w tym spotkaniu pobłogosławić w imię Trójcy Przenajświętszej. To powiedział oczywiście Ojciec Święty Jan Paweł II 13 czerwca 1999 roku na cmentarzu w Radzyminie, a konkretnie w Wólce Radzymińskiej. Ja jeździłem w latach 70. na ten cmentarz, który był wówczas kompletnie zaniedbany w czasach komunistycznych. Nie tylko zaniedbany, on był celowo niszczony. Gdyby nie mieszkańcy Radzymina, którzy troszczyli się o niego, nie byłoby śladu ani po kaplicy, ani po grobach żołnierzy. Te groby były profanowane, groby były niszczone. Tak wyglądała pamięć o naszych bohaterach w czasach komunistycznych.
Proszę Państwa, 15 sierpnia był pewnym etapem w naszej historii zmagań z imperium, które powstało na gruzach Imperium Rosyjskiego, a mianowicie z Imperium Rosji Sowieckiej. O ile zaborca, jakim była Rosja carska, był niebezpieczny z powodów oczywistych, chciał nas zrusyfikować i całkowicie zniszczyć jako naród świadomy tego, kim jest, to jeszcze bardziej niebezpiecznym wrogiem była bolszewicka Rosja sowiecka, która chciała odebrać nam nie tylko wolność, ale odebrać duszę, zglajszachtować nas i pozbawić wszelkiej wolności sumienia. Był to bowiem reżim ateistyczny. Reżim, który walczył nie tylko z ludźmi, z wszystkimi ludźmi, z jednostką i z wolnością ludzi, ale walczył także z Bogiem. Tak tedy walka, jaką myśmy toczyli, to była walka cywilizacji. To nie była tylko walka dwóch państw. Nie, proszę Państwa. I musimy o tym pamiętać, że z jednej strony była to cywilizacja judeo-chrześcijańska, która od tysięcy lat przyjęła się w Polsce, a z drugiej strony cywilizacja antychrześcijańska i antyludzka. Dlaczego tak mówię? Dlaczego tak mogę powiedzieć? Otóż w tym czasie, od 1917 roku do 1921 roku, do momentu, kiedy Lenin nie wprowadził, zmuszony do tego tak zwanej nowej ekonomicznej polityki w Rosji Sowieckiej, istniał tam tak zwany komunizm wojenny. Proszę Państwa, co to znaczyło? Otóż komunizm wojenny zabraniał wszelkiej własności prywatnej, pozbawiał szereg warstw społecznych praw obywatelskich, to była tak zwana kategoria liszeńców, i wyeliminował pieniądz całkowicie. Doprowadziło to w krótkim czasie do całkowitej katastrofy gospodarczej, ekonomicznej, do potwornego głodu w Rosji. Była to więc naprawdę walka o być albo nie być narodu i Europy. To, że Europa do dzisiaj sobie z tego nie zdaje sprawy, że to myśmy ją ocalili, to trudno. Tym większa odpowiedzialność na nas spoczywa, żebyśmy o tym przypominali. Proszę Państwa, jak ksiądz był uprzejmy wspomnieć, ja jestem historykiem, ale na pewno nie będę chciał Państwa męczyć tutaj wielką ilością dat i nazwisk. Ale proszę, żebyśmy w bardzo skrócony sposób prześledzili to, co się stało w czasie tej wojny z Rosją Sowiecką.
Pierwsze walki zaczęły się już w grudniu 1918 roku. Zazwyczaj podaje się datę luty 1919, ja tak nie uważam, bowiem na Kresach Wschodnich walczyła samoobrona wileńska i nowogródzka. To nie była regularna armia polska, która się tworzyła w tym czasie, to była samoobrona. Mieszkańcy tych ziem spontanicznie sprzeciwiali się czemu? Inwazji Armii Czerwonej, która wkraczała na tereny opuszczane stopniowo przez armię niemiecką, która ta armia niemiecka oddawała chętnie broń i wszystko, co miała, bolszewikom. Tak więc walki trwały od grudnia. W styczniu 1919 roku Wilno na chwilkę znalazło się w naszych rękach, potem zostało stracone. Piłsudski był w sytuacji niezwykle trudnej. Wódz naczelny musiał walczyć, jak zapewne Państwo wiecie, na kilku frontach. W Wielkopolsce z Niemcami, na południowym wschodzie z Ukraińcami, a raczej z częścią Ukraińców. Zagrażali nam także Litwini, których pretensje do Wilna były z historycznego punktu widzenia dla nas niezrozumiałe, ale z ich punktu widzenia uzasadnione. Co więcej, również Czesi chcieli zająć Zaolzie, na którym 80% ludności stanowili Polacy. Tak wtedy sytuacja była doprawdy trudna, ale Piłsudski zdawał sobie sprawę, że wrogiem zasadniczym i głównym, który chce zniszczyć państwo polskie, jest Rosja sowiecka. Wiosną 1919 roku rusza nasza ofensywa na razie na północny wschód. Wilno zostaje zdobyte. Jeśli ktoś Państwa był w kaplicy Matki Bożej Ostrobramskiej, a może jeśli nie był, to jeśli będzie, niech spojrzy, wśród tych wielu wot, które tam są zawieszone, jest jedno, do którego Polacy zawsze podchodzą. To zostawił Józef Piłsudski. Z takim zdaniem: Matko, dziękuję Ci za Wilno. Wkrótce kończą się już nasze walki z Ukraińcami. Nadchodzi koniec 1919 roku, ale w tym czasie, proszę Państwa, też żebyście mieli, już naprawdę nie chcę gmatwać tych wojen, ale w Rosji trwa wojna domowa. W Rosji trwa wojna domowa, Czerwona Armia walczy z białymi armiami. Do tej pory niektórzy historycy mają za złe, zwłaszcza ci biali Rosjanie, Piłsudskiemu, że on nie pomógł Denikinowi jesienią 1919 roku, kiedy ten szedł na Moskwę. Tak, to prawda. Wtedy nasza ofensywa zatrzymała się na kilka tygodni. Potem Denikin został pokonany. To prawda. Może by to dało coś, może by udało się rozbić bolszewików, a może nie. Już wówczas siły Armii Czerwonej pięciokrotnie przeważały nad siłami białych armii. Ale dlaczego Piłsudski tego nie zrobił?
On był starym rewolucjonistą, znał Rosję carską, a Denikin, proszę sobie to wyobrazić, w momencie, kiedy toczył najbardziej zasadniczy bój dla Białej Rosji, żądał od Piłsudskiego i od polskiego rządu, żeby w wyzwalanych miastach takich jak Wilno, Lwów, Grodno zawieszać carskie orły, żeby wprowadzać tam administrację rosyjską. Czy mogliśmy na to pójść? Żaden rząd i nikt z Polaków, żadna z partii nie mogłyby się na to zgodzić. Zaczyna się rok 1920. Piłsudski nie jest człowiekiem naiwnym i świetnie zdaje sobie sprawę z tego, że gro sił rosyjskich Armii Czerwonej koncentruje się na naszym froncie, na froncie zachodnim. Co więc czyni? Porozumiewa się z rządem naddnieprzańskiej Ukrainy, atamana Symona Petlury, który wiedział już z doświadczenia, że jeśli ktoś może pomóc Ukrainie, to tylko Polska, że nie ma sensu walczyć z Polakami, zawiera układ, ustala granicę na Zbruczu, tak jak potem była granica, i razem na wiosnę Armia Polska i tworzące się oddziały ukraińskie atakują Armię Czerwoną, zapobiegając ofensywie. Jest to początkowo ogromny sukces. Nasza armia dociera aż za Kijów. W Warszawie euforia. Marszałek Trąmpczyński niemal na kolanach, a to był endek, przeciwnik marszałka. Dziękuję za to, co się stało. Porównuje to zwycięstwo do czasów Chrobrego. Od czasów Chrobrego armia polska nie odniosła takich sukcesów. Ale od północy Tuchaczewski, a od południa Budionny, który rozprawił się już z kozakami na Kubaniu, atakują. Nad linią Auty na północy udaje nam się początkowo odeprzeć ofensywę, na południu dochodzi do katastrofy. Kawaleria, 25 tysięcy kawalerzystów Budionnego przerywa się parokrotnie przez naszą linię frontu i cofamy się coraz szybciej. Tuchaczewski, ściągając nowe siły, rozbija nas również na północnym wschodzie. Jest to moment krytyczny. W lipcu linia frontu, która miała zatrzymać się zgodnie z naszymi planami na Bugu, cofa się aż w kierunku Wisły. No wydaje się, że jest wszystko stracone. Tak myślało wielu.
Chcę tylko Państwu powiedzieć, że nie byliśmy wówczas sami. To znaczy myśmy walczyli nie tylko razem z Ukraińcami i nie tylko o ich wolność, ale również walczyliśmy ramię w ramię z oddziałami Borysa Sawinkowa, rosyjskiego esera, który tworzył armię ani białą, ani czerwoną, tylko demokratyczną, oraz oddziałami białoruskimi Bułaka Wałachowicza. Zwłaszcza dzisiaj, w tych dniach, kiedy leje się krew na Białorusi, chcę to podkreślić. Myśmy walczyli już wówczas, zgodnie z najpiękniejszymi polskimi tradycjami, za wolność waszą i naszą. Walczyliśmy także o wolność Łotwy. Już wcześniej tereny Inflant polskich odbiliśmy z rąk Armii Czerwonej i oddali Łotyszom. W XX wieku nie było takiego przypadku, żeby jakaś armia zajęła tereny i oddała je komuś. Proszę o tym pamiętać, że myśmy byli wówczas naprawdę forpocztą wolności. Kto nas wspierał oprócz tego? Wspierali nas Amerykanie, zwłaszcza lotnicy amerykańscy. To jest cała osobna, bardzo ciekawa historia, ten ich szwadron ochotniczy. Wspierali nas Francuzi w bardzo minimalnym zakresie, Rumuni i Węgrzy. Kto przeciwdziałał? Niemcy z całą mocą i Czesi, którzy nawet nie przepuszczali transportów amunicji przez swoje terytorium. Jest sierpień i w tym momencie powstaje rząd Jedności Narodowej na czele z Wincentym Witosem. I ten moment, który wydawało się, że jest momentem najbardziej krytycznym, jednoczy nas. Do szeregów wstępują ziemianie, chłopi, robotnicy, robotnicy, na których propaganda komunistyczna najbardziej liczyła, młodzież, kobiety, wszyscy. Armie rosyjskie, Armia Czerwona posuwają się nadal na zachód, ale te linie komunikacyjne są coraz bardziej rozciągnięte i ten impet natarcia stopniowo się wyczerpuje. Skąd o tym wiemy? Wiemy o tym, no bo nasz kontrwywiad rozszyfrował iskrówki bolszewickie. Wiedzieliśmy, co się dzieje. I dlatego też Piłsudski mógł opracować tak dokładnie, z pomocą generała Rozwadowskiego, szefa sztabu, plany kontruderzenia. Szło tylko o to, czy Warszawa wytrzyma.
Bo jednak nadal ta ofensywa trwała. Bronił się Płock, aż Działdowo zostało zajęte przez bolszewików. A walki toczyły się na przedpolu Warszawy. Ja chcę Państwu powiedzieć tylko, żebyście jeszcze sobie raz uświadomili, o co tutaj toczyła się walka. Historię jednej wsi. Jest to wieś pod Wólką Radzymińską, nazywa się Słupno. No wieś jak wieś. Ona została zajęta 13, bitwa zaczęła się 13 sierpnia i już wtedy Słupno znalazło się w rękach bolszewickich. Chłopi, no niektórzy już byli w armii polskiej, inni zostali. Nie witali oczywiście z radością najeźdźców, ale niczego złego się nie spodziewali, bo oni pamiętali dawno armię carską, która rabowała, ale to tyle. Otóż natychmiast bolszewicy zgwałcili wszystkie kobiety, zabili bądź ciężko pobili broniących je mężczyzn i zrabowali wszystko, co można było, a resztę spalili. Ci chłopi, którzy zachowywali się wiernie, ci ziemianie, trochę wyprzedzam fakty, kiedy ruszyła nasza ofensywa, w tym samym Słupnie, mając tylko siekiery i widła, zaatakowali od tyłu bolszewików i zabijali ich bezwzględnie, bez żadnej litości, bo już wiedzieli, co to jest ta wolność bolszewicka. Wiedzieli, co to znaczy. Wiedzieli, nie tylko oni, cała Polska wiedziała, że ci żołnierze, którzy dostaną się w ręce bolszewickie, nie tylko oficerowie, ale nieraz żołnierze, są obdzierani żywcem ze skóry. 15 sierpnia pod Ossowem załamuje się ofensywa bolszewicka. 16 z nad Wieprza rusza Piłsudski. Nad Wkrą i nad Narwią walczy armia generała Władysława Sikorskiego. Armią ochotniczą dowodzi generał Józef Haller. Więcej nazwisk już Państwu nie będę mówił, ale proszę, żebyście te zapamiętali. Armia sowiecka zostaje kompletnie rozbita. Na tym odcinku toczy się jeszcze walka o Lwów i o Zamość. Tam bowiem uderza Budionny. Przy froncie południowym jest już wówczas Józef Stalin. Józef Stalin, którego plany były następujące. Po upadku Lwowa ta część armii sowieckiej miała przez Karpaty uderzyć na Węgry i, jak sam o tym mówił, podać rękę rewolucji włoskiej, włoskim komunistom, których było dużo. O ile Tuchaczewski miał podać rękę rewolucji w Niemczech, To plany Stalina i Jegorowa były inne. Na szczęście udało się obronić i Lwów, i Zamość. Kończy się sierpień, ale wówczas Lenin mobilizuje kolejne armie, które kontratakują nad Niemnem. I proszę Państwa, dopiero ta bitwa w dniach 20-25 września to jest bitwa rozstrzygająca. Wtedy to Armia Czerwona zostaje ostatecznie rozbita i pozbawiona możliwości manewru operacyjnego, czyli jakiejkolwiek ofensywy, a i jej siła obronna jest już minimalna. No i teraz znów, proszę Państwa, niektórzy mają do dzisiaj pretensje do Piłsudskiego, że w październiku zatrzymał naszą dobrze rozwijającą się ofensywę. Ja uważam, że nie mają racji. Ziemie polskie były wykrwawione w czasie I wojny światowej od 1914 do 1918 roku. Sześciokrotnie przetaczał się przez nasze ziemię front. Następnie w latach 1918-1920 walczyliśmy na kilku frontach. Czekała nas jeszcze rozprawa z Niemcami, wybuchło przecież wówczas powstanie na Górnym Śląsku. Czekała nas jeszcze rozprawa z Niemcami o Górny Śląsk. Czy naprawdę musieliśmy dalej angażować się w walkę z Rosją sowiecką? Jakby to się skończyło? Tak, Żółkiewski zajął Kreml w 1612 roku. W 1812 roku Moskwa została zajęta przez Napoleona. Wiecie Państwo, jak to się skończyło. Hitler też próbował iść na Moskwę. Ja sądzę, że należało zawrzeć pokój, że należało zakończyć tę wojnę, bo kraj nie był w stanie już walczyć dłużej. Czy to było zwycięstwo pełne? Dla tych Polaków, którzy zostali za kordonem, tych z Kamieńca Podolskiego, z rejonu Mińska Litewskiego, pewnie nie. I ci mogli mieć słuszny żal, bo ich potem NKWD w latach 35-39 niemal wszystkich wymordowało. Ale czy mogliśmy naprawdę walczyć dalej? Moim zdaniem powinniśmy być wdzięczni tym, którzy dali nam te 20 lat wolności, którzy ocalili Polskę, którzy ocalili chrześcijańską cywilizację przed zalewem tej potwornej barbarii komunistycznej. Czy Polska mogłaby się odrodzić, gdyby Armia Czerwona zwyciężyła?
Bardzo wątpię. Proszę pamiętać, że Polska dopiero odradzała się po 123 latach niewoli. Chciałbym zakończyć tak, jak zacząłem, cytatem świętego Jana Pawła II. On potem przyjechał z Radzymina na Pragę i przed katedrą świętego Floriana mówił: Przed chwilą nawiedziłem Radzymin, miejsce szczególnie ważne w historii narodowej. Ciągle żywa jest w naszych sercach pamięć o Bitwie Warszawskiej, jaka miała miejsce w tej okolicy w miesiącu sierpniu 1920 roku. Mogłem spotkać jeszcze dzisiaj niektórych bohaterów tej historycznej bitwy o naszą i waszą wolność, naszą i Europy. Było to wielkie zwycięstwo wojsk polskich, tak wielkie, że nie dało się go wytłumaczyć w sposób czysto naturalny i dlatego zostało nazwane cudem nad Wisłą. To zwycięstwo było poprzedzone żarliwą modlitwą narodową. Episkopat Polski, zebrany na Jasnej Górze, poświęcił cały naród Najświętszemu Sercu Jezusa i oddał pod opiekę Maryi Królowej Polski. Myśl nasza kieruje się dzisiaj ku tym wszystkim, którzy pod Radzyminem i w wielu innych miejscach tej historycznej bitwy oddali swoje życie, broniąc ojczyzny i jej zagrożonej wolności. Myślimy o żołnierzach, oficerach, myślimy o wodzu, o wszystkich, którym zawdzięczamy to zwycięstwo po ludzku. Wspominamy między innymi bohaterskiego kapłana Ignacego Skorupkę, który zginął niedaleko stąd, pod Ossowem. Dusze wszystkich poległych polecamy miłosierdziu Bożemu. O wielkim cudzie nad Wisłą przez całe dziesiątki lat trwała zmowa milczenia. I już ostatnie zdanie. Tu jak Państwo spojrzycie na ten obraz, tutaj Matka Boska się unosi nad polem bitwy. Cud. Otóż żołnierze, którzy dostali się do niewoli, bolszewiccy żołnierze, stwierdzili, że w pewnym momencie ciężko im było strzelać, bo naprzeciwko nich pojawiło się, oni to mówili w Szczypiornie, w obozie jenieckim, nikt ich do tego nie zmuszał. Pojawiło się światło, w którym widzieli jakby kobietę. Nie wiedzieli, kto to jest, bo to byli zazwyczaj ateiści. Czy tak było? Zostawiam do uznania Państwa. Dziękuję.